Czas! trzydzieści sekund pracy, dziesięć przerwy. To dyna- dynamicznie. Ten system wymyśliły dziewczyny z Jędrzejowa, szczerze mówiąc.
Bez sensu.
A zając z Jędrzejowa wymyślił, zawsze było trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści.
Mają czas na...
Ale dziewczyny nie lubią się obijać i przerwy robić, to robią trzydzieści na dziesięć.
Bez sensu. Bo się obijają, bo się obijają podczas ćwiczeń.
A my tu robimy wszystkie. A ja wolę czterdzieści na dwadzieścia. Czas! Ale żeby było szybciej, zrobimy trzydzieści na dziesięć dla zmiany.
A piłkę w ogóle robimy czy nie?
Robimy. Czas! Będziemy robić za chwilę piłkę. Piłka leży gotowa. Za chwilę będziemy robić. dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czas!